To jest podcast Radia 357. Gramy to, czego warto słuchać. Mówimy o tym, co ważne. Nazywam się Agnieszka Szwajgier i zapraszam do słuchania reportaży Radia 357. Historii tak niesamowitych, że musiały zdarzyć się naprawdę.
Reportaż zawiera dźwięki, które mogą powodować dyskomfort u słuchacza.
To był piękny listopad, piękna złota jesień. Ja miałam fantastyczny nastrój, aczkolwiek byłam chronicznie przemęczona. Bardzo ciężko wtedy pracowałam, studiowałam, nie miałam wolnego czasu, mało spałam i piłam za dużo kawy i nie jadłam. Bardzo schudłam wtedy też, myślę, że to ma znaczenie. No i ten koncert to właśnie była taka wisienka na torcie. Pamiętam, że bardzo dobrze się bawiłam. Było głośno. Ja nie stałam bezpośrednio pod głośnikiem. Ja stałam pośrodku sali. Pamiętam, że na sam koniec, kiedy byłam już otumaniona muzyką, było bardzo gorąco na sali, bo to było w przestrzeni zamkniętej, bo to był klub. Pamiętam, była solówka saksofonisty. Do dzisiaj nienawidzę <laughs> tego dźwięku. Niestety bardzo mnie boli, to się nie zmieniło. Był bis dla saksofonisty. I w tym momencie poczułam ogromny dyskomfort. Właśnie w głowie. Rozbolała mnie głowa, nawet brzuch. Ten saksofon był dla mnie za głośny, ten dźwięk był taki przeszywający całe ciało. Czułam się fatalnie i nie wiedziałam, co mi jest. Wsiadając do pociągu w Łodzi, owinęłam się bluzą i szalikiem, bo nie byłam w stanie znieść podróży na dworzec. I ludzie patrzyli na mnie jak na wariatkę, bo jechałam tak, z zatkanymi uszami całą trasę, no bo wszystko mnie już bolało. No i na następny dzień, jak się obudziłam, to byłam przekonana, że w mieszkaniu ulatnia się gaz, bo obudził mnie pisk. Byłam przekonana, że to urządzenie właśnie, które miałam w kuchni, się włączyło, bo coś się dzieje niedobrego. I obudziłam moją współlokatorkę i wołam do niej, musimy wyjść, bo włączył się czujnik gazu. I ona mi mówi: Justyna, ale ja tutaj nic nie słyszę. I ja sobie wtedy, wiesz, przytkałam uszy i zdałam sobie sprawę, że to jest we mnie. No ja nabyłam szum w wieku 23 lat. Więc to jest tak naprawdę u progu życia, kiedy sobie planujesz swoją przyszłość i masz jakieś takie marzenia, aspiracje i gonisz, jesteś taka podekscytowana. Bo to jest tak, jakbyś chwyciła tak przekornie Pana Boga za nogi, no to ci pokazał, <laughs> co potrafi.
Bo to nie jest dźwięk, który istnieje realnie. To jest dźwięk w twojej głowie.
Jarek, informatyk, właśnie rozstał się z dziewczyną. Piski zaczął słyszeć po wizycie u dentysty.
I też miałem zaciągnięty aparat ortodontyczny, więc pomyślałem, że to po prostu przejdzie. Pierwsze pół roku to jest zazwyczaj szaleństwo. Jednego dnia mnie obudziło. I
Wyjąca syrena strażacka, albo wirująca pralka, musująca tabletka, rozsypujące się szpilki.
No to coś takiego, powiedzmy. Coś takiego, ale bardziej piszczące to było.
Bez przerwy to słyszysz?
Mhm. Trafiłam do podobno najlepszego lekarza w Rzeszowie, który odesłał mnie z kwitkiem. Młoda dziewczyna przyszła, pewnie jakaś fanaberia, co ona mi tu będzie wygadywała, no i zostałam odesłana do domu <laughs> z witaminą A plus E.
wydałem, myślę, że spokojnie kwotę to jest między 15 a 20 tysięcy złotych na wszelkie badania i lekarzy. I to, czego się dowiedziałem, to, że jestem zdrowy jak ryba.
Proszę się przyzwyczaić, bo to nie minie. I proszę z tym żyć, proszę być szczęśliwą. Trafiłam w czwartej dobie dopiero na oddział intensywnej terapii. I pamiętam, że powiedziałam jednej pielęgniarce, że chcę wyskoczyć przez okno, że nie mam siły i chcę wyskoczyć, żeby ona mi pozwoliła. I na sali były ze mną starsze panie i jedna się popłakała w ogóle, że jak powiedziała, jak taka młoda osoba może mieć coś takiego. Te pierwsze 3 miesiące patrzenia się w sufit i zastanawiania się, jak ja mogę, co ja mogę z tym zrobić. Nie mogę tego w żaden sposób anulować, nie ma na to leku, nie ma na to operacji. Wszystko było pochłonięte przez te dźwięki. No, jak w potrzasku. Coś takiego kiedyś, klaśnięcie dłonią, to naprawdę, no wydaje się to nienormalne, ale bolało mnie. Bezpośrednio po urazie nawet mój głos był dla mnie nie do pokonania. Mówiłam szeptem. Prosiłam bliskich, żeby mówili ciszej.
Coś w stylu tykania zegarka. Tik-tok, tik-tok. I do tego mogły być modulowane poprzez ruch na przykład żuchwy do przodu, do dołu, ruchem barku i ruchem szyi w górę-dół. Piszczy mi także w lewym uchu, piszczy mi w głowie i słyszę świerszcze. I to wszystko naraz. 12, 13, 14 różnych dźwięków jednocześnie, które leciały z prawego ucha, z lewego ucha oraz ze środka głowy. W pewnym momencie przestałem po prostu liczyć. Sam dźwięk oddychania był dla mnie zbyt głośny i sprawiał mi ból fizyczny. Tak jakby mi się wbijał milion szpilek w ciało regularnie.
Twój oddech?
Mój oddech własny. Mhm.
To było za głośne.
Ja się czułam, jakbym była w piekle, po prostu w piekle dźwięków.
Wiele osób określa to jako w taką formę piekła na ziemi nawet wręcz, no bo to często jest to, że tam siedzi się w jakimś kotle, jest gorąco, diabły cię dźgają, piszczy ci cały czas w uszach, boli cię każdy dźwięk i cię tak jakby dźgało, tak? Czy też były te szpilki w ciele. Co mi mogą gorszego w piekle zrobić? Nie wiem, będzie głośniej, ja i tak jestem przyzwyczajony. Będzie mnie wszystko boleć, i tak mnie wszystko boli.
Rodzina oczywiście była przerażona i kompletnie tego nie rozumiała. Jakie dźwięki, skąd te dźwięki, jak nie da się tego wyłączyć. No, płakałam jak małe dziecko i rodzice płakali ze mną, no bo nagle z takiej osoby pełnej życia, <laughs> zawsze zabieganej, widzą przed sobą wraka człowieka. I ja też jakby nie miałam siły spojrzeć na siebie w lustrze. Wydawało mi się, że zostanę w tym pokoju. Cały czas utwierdzałam się w przekonaniu, że nie ma dla mnie przyszłości. I jednocześnie myśli o tym, że mogłabym odebrać sobie życie, też mnie przerażały. Ale myślałam o tym, jak mogłabym to zrobić.
Leżałem w pokoju 2-3 tygodnie prawie i po prostu oglądałem telewizję lub seriale na telewizorze z napisami. Dźwięk wyłączony, tylko napisy po prostu. Bo to mi przeszkadzało. Przeszkadzało mi szuranie kołdry, przewracanie się z boku na bok. Schudłem 25 kilo w 2 miesiące ponad. Nie chciałem już żyć w ogóle. Straciłem jakąkolwiek wolę do życia. Przestało mnie cokolwiek interesować, przestałem jeść, przestałem pić. Nie popełniłem samobójstwa tylko dlatego, bo boję się śmierci. Ale gdybym się nie bał, to już by mnie tu nie było. Nie dlatego, że nie chciałem żyć, bo ja chciałem żyć. Życie miałem fajne. Uważam, że jeszcze częściowo do niego wrócę, będę funkcjonował. Natomiast człowiek chce żyć, ale zdaje sobie sprawę, że to jest tak trudne czy ciężkie, że no i tym bardziej, że nie ma rozwiązania skutecznego, czyli jakiegoś lekarstwa, że po prostu no, w tych najgorszych momentach dla niego rozwiązaniem jest samobójstwo. Pół roku temu jeden chłopak się powiesił, po prostu już nie wytrzymał. Dużo osób ma takie myśli.
Wtedy sporo piłam. Żyłam od poniedziałku do piątku, żeby był tylko ten weekend i wiedziałam, że sobie odreaguję w taki sposób. Później też pisałam pracę licencjacką, to przy niej też sporo piłam, bo to też musiałam się skupić, wiadomo, a jak tam myślałam o tym szumie, no to było trochę ciężko, więc jak coś tam wypiłam, to no było mi łatwiej, no. I ja wtedy sobie zaplanowałam, że chyba najlepszym pomysłem byłoby wzięcie różnych ilości tabletek, no bo to w sumie jest najłatwiejsze w takim wypadku. W tamtym momencie dla mnie moje życie było skończone.
Przyszedł taki moment, kiedy właśnie dostałam telefon od przyjaciół ze studiów, którzy stwierdzili, że koniec leżenia. Koniec leżenia, ja mam dużo do zrobienia. Oni nawet po mnie przyjadą najcichszym samochodem, który jest w grupie, że ja muszę zrobić ten dyplom i mogę nawet w słuchawkach po planie latać. Oni za mnie zrobią dyplom, ale mam wrócić. No i zdałam sobie sprawę wtedy, że może jednak moje istnienie ma jakiś sens i jakieś takie znaczenie, chociażby dla tych ludzi, że może spróbuję. To ludzie mnie uratowali. Miałam to cholerne szczęście, że po prostu zawalczyli o mnie inni. Analizowali razem ze mną, o nie, tutaj nie idziemy jeść, bo w tym miejscu jest głośno. A ja znam cichą restaurację, gdzie nie gra radio. Także to ludzie. Ludzie mnie uratowali.
Siedzimy w kuchni, w małym mieszkaniu Justyny w Krakowie. Patrzę, jak skrupulatnie układa naczynia w zmywarce.
Bardzo, bardzo powolutku. Patrzę, gdzie mam miejsce. <laughs> Każda ma swoją przestrzeń. Zawsze robię to powoli. Ja nie pozwalam robić tego innym. Nie znoszę, nienawidzę wręcz stukających naczyń. Każde stuknięcie... O. No to już było niemiłe. Kiedyś pewnie zatkałabym uszy i bym się rozpłakała, bo tak było na początku. Ale teraz się już tego nie boję. Siostra pomagała mi myć głowę, ja po prostu... To był taki ból, jakiego nigdy nie czułam. Ból, który rozsadzał głowę. Polewanie wodą włosów. To jest spoko. Byłabym w stanie się wysuszyć, ale no, ten moment, ten już nie. Tą suszarkę, wiesz, czasami odpalało się w innym pokoju, żebym mogła się przyzwyczaić do tej częstotliwości, którą emitowała. Potem coraz bliżej i bliżej. I tak zrobiłam ogromny postęp na przestrzeni 5 lat, bo jestem w stanie sama wysuszyć włosy w wieku 28 lat.
No tata już uważa, że to jest w ogóle wymysł od samego początku. Coś mam z psychą nie tak.
A twój tata wie, że miałaś takie myśli?
Nie, nie. To nie jest łatwe, żeby mówić o tym na co dzień. Słuchaj, chciałam się zabić. No nie.
A może chłopak by powiedział dwa zdania? Twój.
On nic nie wie, także to jest... Tam o jakimś wsparciu czy coś, to on się nie wypowie.
No, mówiłaś, że masz nieprzerwane szumy w uszach na pewno. Na tym się skończyło tak naprawdę. Przeszliśmy na inny temat, jak się zaczęliśmy poznawać. Nie wróciliśmy do tego praktycznie nigdy.
Jestem fotografem ślubnym. Bałam się właśnie, co będzie, że ja się zamknę na ludzi. Więc postanowiłam, że muszę się eksponować na te dźwięki. Ja muszę być wśród ludzi. To było na przekór. Na przekór temu, co mnie spotkało. Tramwaje to jest nadal dla mnie wyzwanie. Unikam takich miejsc, gdzie są dzieci. Płacz dziecka, taki straszny, głośny, to jest katorga. Nie byłabym w stanie być dobrą matką, bo odrzucałabym to dziecko z tego powodu, że ono płacze, bo sprawiałoby mi ból. Ona mi zaraz krzyknie i ja ją puszczę. Ze strachu i z bólu. Bo przecież jak ja wytłumaczę swojemu dziecku, żeby przestało krzyczeć, bo sprawia mi ból. I zastanawiam się właśnie, jak sobie to ułożę. Ja nie mam na to planu.
Słyszę z daleka. O, kolejny.
Ten dźwięk pociągu jest przyjemniejszy niż ten dźwięk w głowie.
Zdecydowanie.
Weronika znalazła miejsce, w którym czuje się bezpiecznie. Dźwięki dworca sprawiają, że przestaje słyszeć te piski.
Ja sobie lubię otworzyć okno na oścież i balkon. W nocy, jak mam otwarte okno, to słyszę ten szum, ten stukot. I on też jest dla mnie na przykład przyjemny. No nie mów, że to nie jest przyjemne.
Wiesz co, no jakby to może teraz już po rozmowie z tobą będę to bardziej doceniać, ale...
Kwestia dyskusyjna. Ten elektryczny. Na początku był taki pyk, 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 pyk.
A co teraz słyszysz najmocniej?
Owady. No i ten wiatr, który tak, wiesz, on tak się obija o twoje tutaj narządy słuchowe. Nie wiem, czy też tak to odczuwasz. <laughs>
Obija się o mój mikrofon.
A, tak u ciebie.
60-kilowy. Nie robiłem tego ćwiczenia od ponad 3 miesięcy, ale mogę sobie spróbować. Idzie to, że dokładam nogi, wiadomo, chwytam sztangę.
Jak uszy?
W porządku. Świetne uczucie, ale bardzo się tego ćwiczenia bałem, że na przykład bałem się, że zwiększy mi się ciśnienie w jamie brzusznej i to pójdzie w uszy. Ale no po prostu chcę żyć i nie chcę pozwolić na to, żeby żyć w lęku ciągłym, bo mam już dość życia w lęku. Na pewno nikt nie jest bezpieczny od tego. Nikt nie może mieć pewności, że to nie pojawi mu się jutro, za pół roku, za rok czy za 10 lat. Mógłbym oddać obie nogi i obie ręce za to, żeby mieć ciszę. Albo nawet mógłbym wymienić, że będę miał ciszę, ale rok życia. Przeżyłbym to życie tak, jak chcę. A pierwsze, co bym zrobił, gdybym się dowiedział, że mam 365 dni życia, to pierwsze dwa bym po prostu spał. Położyłbym się w ciszy w łóżku i bym po prostu leżał i bym sobie mógł się ułożyć na boku i zasnąć, obudzić się po kilku godzinach w ciszy i pójść spać dalej. <laughs> W ciszy.
Cieszymy się, że zainteresował Cię nasz podcast. Masz ochotę na więcej? Poznaj.radio357.pl. Najchętniej wybierane radio internetowe w Polsce.